<gasps> O fuck! A jednak? O nie, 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 nie! Okej. No, proszę.
Na sto trzy.
Co na sto trzy?
Na sto trzy bardzo ty.
Na sto trzy robisz co?
Na sto trzy bardzo ty.
Aha. A co chciałeś jeszcze powiedzieć moim widzom? Chciałeś się, przy...
Że się,
chciałeś się przywitać, tak?
że się razem bawimy. Że się razem bawimy.
Aha, a chciałeś się przywitać jeszcze, tak?
Mhm.
No to się przywitaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> No, witam was w kolejnej części, czyli dokładnie w drugiej. Kwadratem w kwadrat. Tak sobie wymyśliłem ostatnio, że zatytułuję i tak zatytułowałem. Nie wiem, co sądzicie o tym, możecie napisać w komentarzach, czy wam się to podoba. Okej, ale to było wczoraj, ale jaki ja miałem plan na dzisiaj? Hmm. Niech ja pomyślę. Fajnie, sticky resin zebrałem, ale nie wziąłem żadnej sadzonki. Trzeba będzie zasuwać po raberowe drzewa. No tak. To może, może nie mam węgla, no to może zrobię, pójdę, zrobię sobie kilofiki. Nie, nie kilofiki. Zrobię dwa toporki <clears throat> i pójdziemy ścinać troszeczkę drzewa. Aż kurde, akurat noc ma iść. Dobra. Przeżyjemy. Okej. No i sorry za, za właśnie za, za pierwszą część, że trochę słabo mnie było słychać. Oj, <clears throat> nie dociąłem. I, i za ten dźwięk, którego już nie słyszycie, ponieważ wymieniłem już chłodzenie na procesorze i już nie ma wrednego boksowego dźwięku. No ale dobra, tu, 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 tu. Ścinamy drzewo i idziemy do domciu.
Okidoki. Hmm, trzeba jakiś mieczyk zrobić na krówka. O, o, o. Dobra. Gdzie ten zombiak? Jeszcze pająk! Akcja! Patrzcie, gdzie ten zombiak, bo zaraz wyłamię drzwi i zamieni mi wieśniaka. Nie ma, nie ma, ja tu jestem obrońcą tej wioski. No i siekierę mi zepsułeś. Durniu jeden. Aha, to była drewniana. A, dobra. Nieważne. Okej. Możecie w tle słyszeć dziwne dźwięki dochodzące z mojej kuchni. Ale właśnie moja małżonka jeszcze nie poszła spać i się kręci. I mi tu włącza mikrofalówki jakieś. Dobra, mamy to drzewo. <clears throat> e, to zróbmy może sobie troszkę skafoldów. Oj. Tak, to będzie niegłupi pomysł. Właściwie to całe drzewo przecież. Teraz tylko tak, to się albo tak robiło, albo tak. No właśnie, zrobimy trochę skafoldów do opalania. Dobra, dwa staki na razie nam wystarczą. Patyki się wszystko przyda. Scaffold. Ale ta skrzynka to jest trochę mała. E, Okej, zrobimy drugą. Drugą wepchniemy tutaj. To jakieś łóżko jeszcze się musi zmieścić. Ależ mam budynek. Normalnie. <clears throat> Penthouse. <laughs> E, dobra, chciałem żelazo przetopić. Trzeba już pomyśleć o jakimś maceratorze. E, ale dobra. Mam diament. Hmm. Mam plan. Mam plan. Zanim ja napiszę jakiś rozsądny, konkretny świat, to trzeba byłoby skądś surowce zdobywać. A więc myślę, że dobrym pomysłem będzie pójście do Twilagu, czy Twilagu, nie wiem, dobra. Wiecie, o co chodzi? Ale w tym celu potrzebujemy przepalić koperek. O, musimy się jakoś dozbroić. Oczywiście miecz zrobimy żelazny. Dawać mi tu patyki.
No, niech tu będzie jakaś obrona. Titapa weźmiemy ze sobą, sadzonki, nitki to jest niepotrzebne. Mięso trzeba będzie zaraz przepalić, żeby co mieć zjeść. Okej, za ten czas możemy wyjść i zobaczyć, co słychać w wiosce. Czy jakiś bidny wieśniak nie potrzebuje pomocy? O, następny pustostan. Dzień dobry. Nie dręczą pana komary? <laughs> Komary go nie dręczą, dobra. O! Edek. Dobra, nie patrzę się na ciebie. Słyszę ząb... Aha, bo tu jest gdzieś kopalnia pod spodem. Dlatego słyszę cię. Ale ja wiem, co ja chciałem zrobić. Chciałem zrobić nożyczki do tych owiec, żeby zrobić sobie łóżko. Widzicie, wiedziałem, że miałem jakiś plan chytry. No, może nie aż taki chytry, ale... Ale zawsze to jakiś plan. Początek jak to początek. Okej, nożyczki. Dobra, owce. Co prawda ta noc się już pewnie kończy. Ale będą kolejne. O, nie tak szybko. Me, chodź tu, mety. Dawaj. Wełnę. <gasps> A tych panów to tu zapraszał. Tak, jasne. Walcie się. Nie mnie, siebie. Durnie bez szkoły. Co, co, jeszcze wy? Jasne. Ale głupie owce. Chodź tu, owca. Przecież nie będę za nimi. O, creepery atakują! Chować się! Ty. No i co, mam tu z wami teraz? <laughs> Nie! Wieśniaki głupie, zaraz pewnie jeszcze któryś otworzy drzwi. No kurde. Ludzie. Surowe mięso jedzmy. O i ta, jeszcze się zatrułem. Nie chcę nic. Spadaj mi tutaj swoim G U I handlowym. O! Bawcie się sami. Ja stąd wychodzę. Uff, nie ma tak jak w swoim domku. Dobra, to mamy. Żelazo. Piecz mi tutaj kurczaki, nie będę surowego wcinał.
Zaraz mi jeszcze pewnie powie, że nie możesz spać, bo w pobliżu są potwory. Śpimy. No, no, no. Okej. Mm, patrzcie, miałem wrzucić tin do przetopienia. A dawaj cały, to i tak jest. Kurczaki, tin. Dobra, żelazo. E, wrzucimy tu. Nie, nie wrzucimy tu. Jeżeli mamy iść na wyprawę do Twigu, to będą nam potrzebne kilofy, przynajmniej ze dwa. Kość niepotrzebna. A dwa kilofy. I myślę, że może jeszcze jeden miecz się przydać. Tak. Tak to zrobimy. Okej, osiemnaście, dobra, dobra, szarda. Szardę na razie zostawimy. Trzeba kwiatki pozbierać właśnie. Świnia, nie strasz. Chodzisz tu z zaskoczenia. Chciałaś mnie wziąć. Me. Dawaj tą wełnę. Przyda się. No akurat trawy nie chciałem ścinać. Ha, zboża nożycami jeszcze nie ścinałem. O, ale chlebki. Chlebki zrobimy. Oj, przepraszam za zniszczenie upraw. Dobra, tu sobie akurat to wyrzucę. Ej, nie, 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 to, to ja chciałem. Tak, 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 tak. Tak. O, marchewki. Dawać. Marchewki będą potrzebne na Feed Station. Tak, Feed Station, tak to się nazywa. To takie urządzenie, co samo karmi. Okej. Jeszcze ziemniaki są. Nie wiem po co, co się z nich robi. Pewnie, nie wiem. Gotuje się na obiad. Okej, marcheweczki. Nie wiem po co, po te grzyby. Jakieś dziwne.
Okej, trochę marchewek jest. Dobra, starczy tego zboża. Nie ma czasu na pierdoły. E, kwiatków mam mało. Ty, a ta świnia? Polubiłaś? Ty, bo ja mam marchewkę. Jaka ona jest głupia. Ona za marchewką idzie, patrzcie. E. Za zbożem, że idą, to wiedziałem, ale nie wiedziałem, że za marchewką. No fajne, fajne jesteście. A krowa za marchewką nie pójdzie. Spadajcie. Co ja was w dowodzie mam? No ale dobra. <clears throat> Mniej pierdół, więcej czynów. Oczywiście schowamy nasz e, dobytek. To też nie będzie potrzebne. I zrobimy troszeczkę, e, troszeczkę brązu. dwadzieścia cztery brązu. Może mi nie starczyć. E, dobra. Na styk. Ha. Patrzcie, ja spodnie miałem, ale lama. Ale zlamiłem to. Dobra, nieważne. Zapomniałem, że przecież... Hmm, to się może przydać. Nie mam redstone'a, ale to pewnie redstone znajdę. Ale weźmiemy cztery ze sobą. T N T, no diaks jest potrzebny. Ho, ho, ho. Patyki. Patyki, redstone znajdziemy. To będziemy wysadzać. Ok. Wiecie co? Jakoś nie ufam, że to źródełko nie zamarznie. Dlatego zrobię je tu. Mhm. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem. Muszę zrobić wiaderko. Przecież jak ja tam wodę naleję? Jasne wiaderko, ale ponoć się wiaderko robiło z tinu też. Można było. O, jasne, mam cel, cela mam. Można. Super. Cieszę się. Teraz potrzebuję ukraść wam trochę wody.
Dzień dobry, dzień dobry. Hop. Oj, nie z tego miejsca. Z tego. Dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze. Jeszcze jedno wiadreczko i wszyscy będą szczęśliwi, panie pszczelarzu, tak? Tak. Pal się. Dobra, nie chcę tych nasion, nie chcę tego kwiatka. Wiadr... A, dobra. <clears throat> Uwaga, i o nie tym. <laughs> Rzucamy. Wow! Mięso. Jak ja idę w podróż bez mięsa? Mm. Jeszcze dostaliśmy doświadczenie. A to przy okazji, jak jestem, zostawię wiadreczko. Dobra. Przegryziemy. Wiem, że to strata mięsa. Mogłem zjeść marchewkę. Ej, chciałem cię dobić. Nie, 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 bo ty też tu wchodził, dziadzia. No to siup! Lo, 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 co to się dzieje? O. Jestem. O. Dobra, bo mi tam komunikat wyskoczył jakiś. Mm. Ustawmy tutaj. Ustawmy portal. O, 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 o. I teraz co? Szukamy kopca. No wiecie co? Ja może sobie dam mm, mm, trochę większy ten zasięg. Nie wiem, czemu taki mały miałem ustawiony. No ale mniejsze z tym. No. Co tak krótko się to wszystko renderuje. O, tam mamy już obsydian i... Co jest? Kuźwa. Te dźwięki jakieś dziwne w Twigu to mnie rozbrajają.
Słyszę normalnie tego goblina chyba. A tu nie widzę kopca, żebym mógł go słyszeć. No dobra, mniejsza z tym. O, ten obsydian to sobie darujemy, bo nie mam nawet go czym wykopać. No i co? No idziemy, no. O. Idziemy w naszą pierwszą przygodę po Twigu. Idziemy zniszczyć spawner. Dawaj, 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 doświadczenie. Dziękuję. To wygląda jak... Kurczę, króliki. Wygląda jak mały kopiec. Bo to jest mały kopiec. Co prawda tutaj diamentów nie znajdziemy. O Jezu! Co to był za jakiś kurde faster creeper? Widzieliście, z jakiego speeda to miał? Kurwa, na haju. Że złoto, złoto. No tak, jasne. Dawać to złoto. Mały, bo mały, ale my go... No, świeczuszek nie wzięliśmy. Pięknie. Pięknie. O, jest lapis. O, to on nie taki bidny. No proszę, no już zmieniłem zdanie o nim w ogóle. Oj. Głupi byłem. No. Piękny jesteś. Te twoje hihi to se wsać. Hihi. Wow. No i teraz tak. Ten wykopiemy. Ten wykopiemy. A z tym? A z tym dobrze byłoby go podbić czymś. Ha, ha, ha. I tak diament jest mój, ty ha, ha, ha. Chcesz ha, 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 to będziesz miał ha, ha, ha. Będziesz mnie tu drażnił. Kurde, miałem zostawić na ten. A dobra.
Wow! Macie, ha, ha, ha. <laughs> To się nazywa walka, a nie. Dobra. <laughs> Było śmiesznie. Ty. Gdzie ty mi tu... Nie no, kolesie. Przeginacie pałę. No. Ja tu walczę. Z wami odpowiednią metodą. O, ul! A nie mamy siatek. Hmm, takie pytanko małe do, do samego siebie. Czy schodzić na dół, czy nie? Łoty! Snajper. Dobra. Pająki. To zaraz mi tu wlizą. Nie ma włażenia. O, jakiś dziwny lak. Chwilowy. Z mieczykiem pan. Pan z mieczykiem? A co pan powie, jak panu zostawię taką ładną niespodzianeczkę? Patrzcie, co za bestie przeżyły. O, wieśniak nawet zamieniony. Macie jeszcze jedną, akurat ostatnia mi została. Hehehe. Dobra. Ja tu tylko przyszłem na razie po kilka surowców. Będziemy sobie chodzili na shifcie, mam was gdzieś. Możecie sobie wyjść. Przyjdę tu z wami walczyć później, kiedy indziej. Nie dzisiaj. Dzisiaj to potrzebuję trochę surowców <clears throat> i spadam stąd. Nie mam patyków na świeczki, więc <clears throat> nie patrzcie się tak. Dobra.
Kurde, przyzwyczajony jestem do trybu Magnet Link. Łocie Florek. Trochę was tutaj jest. Zapalimy sobie taką pochodnię. Snajper. Boję się. Boję się z nimi walczyć teraz. Jestem w ogóle na to nieprzygotowany. No, proszę. Nie no, muszę jakiś łuk zrobić i strzały. Bo nie będę przecież tam skakiwał na wariata. <gasps> O fuck! A jednak? O nie, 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 nie! Nie pchać się po kolei. <clears throat> Cicho. Nie jest źle, żyję. No szybko, regeneruj się życie. Widzieliście? Widzieliście? Jak go stajniaka wziąłem? Feed the beast! I am beast! Nakarmić mnie! Gdzieś ty jesteś, snajper? Snajper, kuźwa. Nie ma tak, że ty spod pierduchy. Kurwa, produkujecie się na potęgę. Spieprzaj. O, o, o. Jakiś laga załapałem.
Hi, hi, hi. Ja muszę mieć świeczki, a nie hi, hi, tych. Dawaj szarda. Kurde, szardami sracie. Dawać mi tu surowce, które powysadzałem. Czekajcie, first look. Znaczy może nie first, ale, ale... Nie wiem, nie widzę, ślepy jestem, nie widzę diaksów. Ale na pewno są... <gasps> Ale was tam nasrała mama, Jezus Maria. O ty kurw! Co za dupek. Dobra, wracam. Wracam do domku i, i <laughs> zakończę odcinek na tym. Weź ty się opanuj, człowieku. Idę zanieść to, co mam. No, tam gdzieś portal mam. A tu kopiec zaznaczymy. Kop. Dobra, kop jak kopiec i, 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 i idziemy. W ogóle co ja tu mam? No, trzy diamenty. O, będzie kilof. Będzie kilof, to będzie ten obsydian. Zdobyty. O, mówiłem, że zrobię dwa miecze. Jeden ledwo wystarczył. Ale przeżyłem. <clears throat> Przeżyłem. Dawaj mięso. Akurat zużyję miecz. Mięso i skóry. Dobra. I to będzie na tyle w tym odcinku. Na razie. Hop!